Z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Chwilkę o Asusie, może nie chwilkę. Asus R O G pięć, czyli R O G Phone pięć, fon, którego można kochać albo można nienawidzić, takie chyba jest moje zdanie, gdyż no jest to smartfon gamingowy. Ich nie ma za wiele na rynku, więc Asus jest naprawdę jednym z kilku, które reprezentują właśnie tą otóż to niszę i powiem Wam, że jeżeli chodzi o granie, chyba szczerze mówiąc bardziej wypasionej, w pełni posiadającej wszystko i naprawdę na full wypasie wersji nie znajdziecie. No i takie jest moje zdanie. Chcecie grać, to tego typu sprzęt naprawdę będzie chyba jednym z najlepszych rozwiązań. A myślę, że dlaczego? No cóż, sama specyfikacja jego mówi samo za siebie. Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, szesnaście giga ramu, yy, pamięć wewnętrzna U F S trzy kropka jeden, tyle. Wszystko naprawdę, jeżeli chodzi o gry, działa, gra, pędzi. No, no nie ma, nie ma lepszego sprzętu do grania, jeżeli chodzi, jeżeli zależy Wam na jakości, wyglądzie tych gier. Oczywiście full detalach na komórce i tak dalej. To bezproblemowo. Do tego wszystko wsparte jest naprawdę dużym ekranem. Macie tutaj Full H D plus w AMOLEDzie, sześć przecinek siedemdziesiąt osiem cala. Ekran naprawdę bajeczny, jeżeli chodzi o jego możliwości ustawiania i, i odświeżania, no to sto czterdzieści cztery herce naprawdę robią robotę. Jeżeli chodzi o sam dotyk, też jest, jeżeli dobrze pamiętam, trzysta sześćdziesiąt herców odświeżania, więc no słuchajcie, tutaj naprawdę jest bailando, mówiąc krótko. Nie da się dorwać chyba lepszego sprzęciora, jeżeli chodzi o kwestię, nie wiem, czerni, odwzorowania kolorów, w-, hmm, właśnie odświeżania, którą macie tutaj oczywiście aż, aż czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery herce, no, no czuć to. Czuć to, czuć to, że to działa, że to naprawdę biegnie, zapierdula, za przeproszeniem i, i naprawdę no, da się, da się na tym pograć i to całkiem, całkiem fajnie. Mm, tutaj jeżeli chodzi o jakiekolwiek działania, benchmarki, e, kwestie związane z moimi speed testami, no telefon naprawdę wygrywa praktycznie prawie wszędzie i wszystko, więc no, no nie ma czegoś lepszego. No, grafika Adreno sześćset sześćdziesiąt naprawdę, naprawdę pozazdrościć i, i tylko i wyłącznie się cieszyć. E, czemu telefon stricte stworzony do gier? Z racji tego, że naprawdę jest do tego przystosowany. Mamy tak zwany tryb X, który, hmm, cały, całość w ogóle menu związanego z nim, wszystko co tutaj dostajecie od Asusa, czyli <laughs> kwestie ustawień stricte gamingowych, gdzie, gdzie tak naprawdę można sobie dodać bibliotekę gier, macie konsolę, gdzie ustawiacie wszelkie parametry, które chcecie, jak wam telefon ma działać, co ma robić. W momencie, gdy sobie gracie, <laughs> tych ut-, jakby profili ustawienia samego smartfonu jest kil-, kilkanaście, no Możecie sterować wszystkim, od, od Wi-Fi, od jakichś przeszkadzajek, po, po konfigurację wyświetlacza, wyświetlacza z tyłu takiego drobnego. Oczywiście e, swój profil można stworzyć. O, sorry, coś, coś chwilowo nie, nie połączony jestem chyba z netem, albo coś nie działa mi net, no ale no, no mniejsza, mniejsza w tym momencie o to. Naprawdę da się to zrobić wszystko dodatkowo. Oczywiście sama konfiguracja smartfonu. Możecie tu skonfigurować dwa dodatkowe przyciski i to w grach się sprawdza. E, smartfon, e, nie da się ukryć, że z racji Snapdragona osiemset osiemdziesiąt osiem narzekałem tak na ostatnie wypusty Exynosów od Samsunga, ale osiemset osiemdziesiąt osiem naprawdę się grzeją. Pogracie trochę, teraz w szczególności przy takich jakichś cieplejszych dniach, jakie mam, mam, mamy teraz, telefon jest mega, mega gorący. No i tu przychodzi to, co dostajecie od Asusa, czyli ten wentylatorek z całym tutaj zestawem e, jeszcze dwóch dodatkowych przycisków, które sobie też konfigurujecie właśnie, otóż to tutaj w samej tej aplikacji od Asusa, więc tu wszystko da się, da się sobie tak naprawdę ogarnąć. Wentylator naprawdę się przydaje, trochę go słychać, ale no wiadomo, jeżeli chcecie pograć, to się przydaje. Powietrze wychodzi bokami, jest w stanie schłodzić to urządzenie i naprawdę przydaje się, jeżeli macie zamiar dużo grać, naprawdę moim zdaniem jest to raczej przydatny bardzo gadżet. Dodatkowo dwa triggery, czyli macie już tu przyciski, tu przyciski, przyciski na ekranie. No naprawdę można sobie grać tak, jakby się chciało. Co jeszcze w tym samym graniu idealnie Wam pomaga moim zdaniem, to, że no po pierwsze jest mini jack, można sobie podpiąć albo tu, albo tu jakieś urządzenie, ale moim zdaniem tak naprawdę nie ma potrzeby. Głośniki, które są w tym smartfonie, moim zdaniem na moje ucho, które nie jest złe, i na ilość smartfonów, które sprawdziłem, to na chwilę obecną nie miałem nigdy lepszego smartfonu, który lepiej gra. Słychać nawet niskie tony, słuchajcie, no to w ogóle w smartfonowym świecie jest rzadkość, więc głośniki, które są umieszczone czute, grają ci frontalnie do ciebie, więc no to jest, to jest, to jest najlepsze rozwiązanie moim zdaniem, brzmienie, no w sumie szczerze mówiąc bajka. Sam wygląd i stylistyka, no może od tego też powinienem trochę zacząć. Jak już powiedziałem chyba na początku, ile mi się podoba albo nie. Mi prywatnie, szczerze mówiąc, nie, no to nie jest moja bajka, ja jakoś wolę, wiesz, coś czarnego, coś, co jest stonowane, a nie tak zwany odpust, no ale cóż, to jest raczej telefon dla młodszych ludzi, ja już ponad trzydzieści parę lat, więc no to, to nie mój, nie mój, że tak powiem, styl stylistyczny, jakby to było całkowicie czarne, bez dodatków, idealnie. Jest też wersja czarna oczywiście tego smartfonu, ale też jakiś tam coś się świeci, coś się dzieje. Tutaj ja bym wolał, szczerze mówiąc, bardziej, bardziej stonowane sprawy. Idąc od kwestii gamingowych po normalne użytkowanie, otwieranie aplikacji, cokolwiek działanie, multitasking, no, no nie da się tego telefonu zabić, za przeproszeniem, albo zrobić, żeby w ogóle był chociaż troszkę wolniejszy. Tutaj tak naprawdę wszystko działa tak, jak być powinno. No, szesnaście giga ramów, masakra. Wszystko jest w nim, wszystko ładnie, pięknie działa. Tutaj naprawdę nie można się do niczego zacze- przyczepić, zaczepić. No, no nie da się, no. Nie mam pytań, po prostu.
Co do kolejnych kwestii, tu jeszcze w ogóle jest zaślepka, która już w moim zestawie nie ma, więc uważać trzeba, bo ona wypada. Są te zaślepione te porty, więc no taka gumeczka. U mnie nie brak, no cóż, tutaj sobie nie podziałamy. Myślę, że tematy związane z biometrią, rozpoznawaniem twarzy, ja jestem za kamerą, wychylam się. No tutaj to nie jest takie od razu rozblokowanie, więc trochę to trwa, jeżeli chodzi o rozblokowanie twarzą. Jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych, powiem Wam, że jest to optyczne oczywiście, taki wolę, nie lubię tych ultradźwiękowych od Samsunga. Powiem Wam, że optyczny czytnik bez, bez jakichkolwiek zająknięć. Naprawdę jest, jest, jest grubo, dobrze, tak jak być powinno. Kwestia baterii, sześć tysięcy miliamperogodzin. No niby dużo, jak nie, nie gracie, nie używacie go, to dzień z hakiem wytrzyma, ale odpalicie jakiekolwiek granie, to się tak nagrzewa wszystko, tak wszystko szybko działa, że no nie, trzeba używać ładowary. Sorry, coś tu się trze-, trzeszczy, ładowarki z kabelkiem, która jest potężna. Wiadomo, ile tutaj było tych amperów, sześćdziesiąt pięć watów, no to to <laughs> wiadomo, nie mam nic do, pyta-, do, do dodania. Jak gracie, no to trzeba. Fajnie jest to w ogóle ten kabel w oplocie. Ja uwielbiam takie kable, wszyscy powinni takie robić, ale no cóż, nie wszyscy to robią. Łączności, kwestie Bluetootha, hmm, oczywiście Vida Xa, no tutaj jest wszystko to, co byście sobie chcieli. Jeżeli chodzi jeszcze oczywiście o dźwięk, macie Bluetootha pięć dwa, wsparcie A P T X i A P T X H D, jest Wi-Fi sześć, wszystko w tym temacie. Co tak chyba jest najsłabszą moim stroną, moim zdaniem stroną tego smartfona, to myślę, że aparaty. Tutaj ten zestaw, który posiadacie, główny szerokokątny i, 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 i aparat makro, robią te zdjęcia w miarę rozsądne. Jest to, można sobie poprzeglądać, zrobiłem całą, cały film odnośnie zdjęć. W jakiś tam sposób one się bronią, wiadomo, nie ma dramatu, chociaż brakuje zooma. Tutaj jest to wszystko rozwiązywane cyfrowo, ale powiem Wam też, że ten zoom, no, no nie ma takiego, powiem tak, niewprawne oko nie zauważy, że cokolwiek tutaj jest zrobione optycznie, w miarę te piksele się kleją <laughs> i po prostu nie widać, że to jest jakieś coś cyfrowo zrobione. Zdjęcia ze standardowego ładne, nie ma jakichś zmian tonalnych, jakichś wokół kadru, w okolicach kadru jakichś dziwnych, dziwnych artefaktów, dziwnych działań, ale już troszeczkę w nocy mamy troszkę już gorzej, w szczególności szeroki kąt. Jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, moim zdaniem kuleje. Nie są one jakieś takie super turbo jak w innych smartfonach, takich bardziej topowych. Często wokół świateł robią się takie różne aureolki, flarki i tym podobne, tym podobne rzeczy. Zdjęcia makro. Nie jestem tutaj jakimś wielkim fanem tego typu fotografii. Są, tak to nazwijmy. Ogólnie fotograficznie jest dobrze, no ale nie powiedziałbym, że na poziomie, nie wiem, flagowców S dwadzieścia jeden, jakichś Mi jedenaście, tym podobnych tematów iPhone'ów, więc tutaj fotograficznie będzie trochę gorzej, ale no moim zdaniem, no wiadomo, ten telefon nie jest stworzony do, hmm, do robienia zdjęć, on jest stworzony do po prostu Zapięcia wentylatorka, odpalenia wszelkiej maści możliwych mobilnych gierek, jakiś M M O, cokolwiek i trzaskania tyle ile się da, tyle ile palce wytrzymają, tyle ile bateria wyciągnie i właśnie moim zdaniem taki jest właśnie R O G pięć, czyli fon, na którym po prostu macie robić jedno. Macie na nim grać. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!